W Grow a Garden i dzisiaj dołączył do mnie widz z komentarzy. Tutaj jest i dzisiaj będziemy mu dawać różne nagrody. A ja zauważyłem jakąś podejrzaną rzecz. Jakaś bardzo podejrzana rzecz, której wcześniej nie było. I chcę zobaczyć, co to jest. Okej, więc idę teraz z widzem dać mu rzeczy z mojego gardena. Pierwszy trzech subskrybentów dostaje ode mnie mega dobre nagrody. Dam mu jakieś tam fajne rzeczy. Coraz będzie dostało lepsze rzeczy. O, jeszcze takie sugar apple. Na przykład to. O. A więc idę teraz do widza. I zapraszam go do wymiany. Widzicie, on dobrze mówi. Dobrze mówi. Coś się zepsuło niestety, więc będę dawał po kolei.
Teraz od zera ma 214 milionów. Mamy jakąś strawberry. I zobaczymy. A dla damy parę rzeczy. I damy mu parę rzeczy. Tylko musimy zaczekać, aż posadzi. Czekamy, aż posadzi coś i mu damy parę sprinklerów na start. Teraz bierzemy jakieś tam jeszcze moje rzeczy. I I damy mu jakiegoś fajnego peta. Na przykład tego. Dostał takiego legendarnego peta. Znaczy z eventu. I teraz czekamy, aż dostaniemy parę tych rzeczy. Agreement. A więc widzimy się za chwileczkę. Jestem z powrotem i urosły już mu rzeczy i teraz mam dla niego następny prezent. To mu damy teraz.
Dinozaurów. Dobra, to czekaj, idziemy pet shop, idziemy do swojego.
Niech zaczeka! Bo chcę mu coś powiedzieć. Widzicie, subuję. I dlatego dostaję takie nagrody. A teraz przejdziemy na mój drugi garden.
Ja mam jakieś inne rzeczy. To jest takie.
I musimy teraz wziąć ten kwiatek. Nie. On nie ma tego kwiatka akurat. Nie ma tego kwiatka znowu. Okej. To mamy problem.
Watermelon.
To jest mój drugi garden. I następny subskrybujący dostaje tego limitowanego peta. Green Bean z ostatniego eventu. Ma on bardzo OP rzeczy. Tak samo jak ten. Bardzo fajny pet.
No.
O, patrzcie, i rosły mi te...
Ej, możesz mi
Ej, Śmieszne mandrejki. Co? Tutaj jest takie coś. Oj, właśnie dostałem powiadomienie, że następna osoba nie subskrybuje. A więc zaraz wracam. A więc jestem z powrotem. Następny subskrybujący przyszedł. Następny subskrybujący przyszedł i dostanie nagrodę, jeśli mnie subskrybuje. O, i subskrybuje, więc dostanie nagrodę. Chodź za mną. Teraz zmienimy garden i dostanie jakieś epickie rzeczy. Dostanie moje Sugar Apple. Daję fajne rzeczy. Widzicie? Opłaca się subskrybować. Opłaca się subskrybować i się dostaje nagrody. A więc widzowie, jeśli odcinek Wam się podobał, to subujcie i lajkujcie po więcej. Do usłyszenia.